Witam wszystkich. Dzisiaj krótki filmik informacyjny, ale jakże istotny. Będziemy mówić o akumulatorach. W naszym przypadku nadszedł czas na wymianę. Szczerze mówiąc już dawno, ale zeszło do tej pory. Teraz te akumulatory nie działają już, można powiedzieć, w ogóle. Nie trzymają prądu. I wygląda to tak. Pierwszy akumulator, który mieliśmy pod fotelem pasażera, on był zapewne montowany przez Sunlighta. To jest ta Warta 95 amperogodzin, waga w granicach 26 kg z kawałkiem. I ja podczas zakupu kampera poprosiłem o dorzucenie drugiego takiego akumulatora, żeby mieć w granicach 200 amperogodzin. Dołożono coś takiego. Nie wiem, co to jest. W każdym bądź razie jakieś tam kolejne 100 amperogodzin w AGM-ie. I sprawa na dzień dzisiejszy wygląda tak, że mija półtora roku i to są totalne szroty. Z lekkim plusem na Wartę, bo ona jeszcze w jakiś tam sposób trzyma prąd, chociaż tak to nie powinno wyglądać. Po roku już była bardzo słaba. Ale ten no co najmniej nie polecam się zbliżać w jego kierunku, bo po półtora roku nie trzyma w ogóle prądu, jest po prostu martwy. Także to wypadałoby w pierwszej kolejności zareklamować. Patrzyliśmy na kolejne akumulatory, co kupić. Oczywiście na ten moment akumulatory mają dość wysokie ceny, nigdy nie były tanie, a teraz to już w ogóle. I zdecydowaliśmy się też na taką linię budżetową raczej, a żeby przy okazji sprawdzić, jak te akumulatory będą działały, ile wytrzymają, czy rzeczywiście są tak dobre, jak twierdzi, no może nie producent, dystrybutor raczej. Są to dwa akumulatory też, które mają pojemność 100 amperogodzin w AGM-ie, przynajmniej według opisu.
I dodatkowo te akumulatory ważą po 29,5 kg, o czym mówi sprzedawca i potwierdziliśmy to ważąc. No, waga jest tutaj co najmniej nie bez znaczenia, więc powinno to w jakiś sposób lepiej działać. No i w ogóle zobaczymy, czy te akumulatory wytrzymają dłużej, chociaż dociągną jakiegoś okresu pogwarancyjnego, czy się rozpadną. Tak czy inaczej, wracając do tematu, ten akumulator po roku zaczął być szrotem. Ten wytrzymuje troszkę dłużej, ale po półtora roku też praktycznie rzecz biorąc nie ma go już wcale. Nie można już go użytkować, bo one w komplecie spięte nie trzymają w ogóle prądu. Także będziemy testować te od dnia dzisiejszego, bo zaraz je będę montował. W tym momencie właśnie zdemontowałem te i będziemy informować, jak to wygląda, czy warto na nie wydawać pieniądze, czy rzeczywiście trzeba się rzucić na coś zdecydowanie droższego i mieć spokój na dłuższy czas. Do następnego.